Tomasz Gontarz, witam Państwa ze Szczecina. dziesiątego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku minęła trzecia rocznica katastrofy pod Smoleńskiem, w której zginął prezydent Lech Kaczyński wraz z dziewięćdziesięcioma pięcioma innymi osobami, które leciały do Katynia na obchody siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej. Dziś nie wiemy, co było przyczyną tej tragedii. W trzy lata po katastrofie zapytamy mieszkańców Szczecina, co sądzą na ten temat. Czy ich zdaniem w Smoleńsku doszło do zamachu, czy był to nieszczęśliwy wypadek?
Nie, wypadek.
A dlaczego pani tak uważa?
Tak uważam. Na pewno ja, gdybym była Rosjaninem, nie zrobiłabym tego Polsce na własnym terenie. Gdybym chciała zrobić zamach na ten samolot, zrobiłabym to w Niemczech, gdzieś na innym terytorium, ale nie ja, ja, ja tak mówię.
Trudno stwierdzić, ale chyba raczej mi się wydaje, że bardziej chyba zamach.
Dlaczego?
A, znaczy śledziłem na internecie różne właśnie takie jakieś filmiki by, można było znaleźć i ogółem było sporo dowodów na to, że, że to był zamach raczej.
Nie, to był nieszczęśliwy wypadek.
Doszło do wypadku, na pewno. Ja nie wierzę w zamach.
To jest wszystko wymysł Jarosława Kaczyńskiego.
Proszę pana, dla mnie to jest takie proste. To pierwsze.
Że jednak doszło do zamachu.
Jasne.
A dlaczego pan tak sądzi?
Proszę pana, z obserwacji tej, co od początku obserwowałem do dnia dzisiejszego, z tym matactwem, z tym krętactwem. Ja jestem, wie pan, z tych stron, z tamtych stron i wiem, jak tam się działa.
Ciężko mi powiedzieć, szczerze mówiąc. Podejrzewam, że nie było żadnego zamachu, tak mi się wydaje.
Dlaczego pani tak uważa?
Dlaczego tak uważam? Bo to by było zbyt oczywiste. Tyle mogę powiedzieć na ten temat. Naprawdę nie zagłębiam się w politykę, ale...
Wypadek.
A czemu, dlaczego pan tak uważa?
Tak myślę.
Jesteśmy chrześcijanami, wierzymy, że Bóg ma wszystko pod kontrolą i Polskę tak samo. Tak? I cokolwiek by się nie działo, Bóg o tym wie. I to jest, to jest nadzieja dla nas, że Bóg wie, co się dzieje. I możemy w to położyć tą nadzieję, że cokolwiek by się nie wydarzało. Tak? Polska walczyła, Polska poddawała się w różnych okresach swego życia. Zrywy były, tak? I, i... Ale ja wierzę, że Bóg nie zapomniał o Polsce.
Dla mnie przemawiają te rzeczy, które mówią, że tam nie było żadnej żadnego zamachu. Był to po prostu nieszczęśliwy wypadek, czy błąd ludzki, czy jakikolwiek inny, trudno powiedzieć, ale na pewno nie zamach.
Moim zdaniem wypadek Smoleńska dwa tysiące dziesiątego roku, naszego prezydenta tam, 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 no to doszło do zamachu ruskich.
Ja mam jeszcze ja.
Tych, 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 tam, tych, coś tam, coś tam, coś tam.
Myślisz, że dlaczego doszło do tego zamachu?
No bo Ruscy nas nie lubią po prostu.
E, To było przede wszystkim chyba ich błąd, tak, że tam pojechali, że tak powiem. To, czy to był zamach? Ciężko powiedzieć. Teraz jest duża afera według mnie, tak? Teraz się rozgłaśnia wszystko, mówi się o tym.
A jaka jest prawda, tak naprawdę chyba się nie dowiemy. Tak mi się wydaje, tak?
Moim zdaniem doszło do wypadku.
Doszło do zamachu, ponieważ jak wiadomo mieliśmy problemy z nimi i moim zdaniem doszło do zamachu.
Nie. A jaki problem mieliśmy?
No jak wiadomo wcześniej mieliśmy problemy z Rosją, czyli typu, yy, jak yy, z tego co mi wiadomo, yy, pre, nasz prezydent yy, świętej mamy pamięci Lech Kaczyński yy, miał problemy z prezydentem z Rosji.
Nie no, to mi się zdaje, że był wypadek.
Dlaczego tak sądzisz?
No bo wątpię, żeby Rosja chciała po prostu jakiejś wojny albo konfliktów w środku Europy praktycznie.
Nie było wojny, nie powinni umierać.
Oczywiście, że doszło do zamachu.
Dlaczego tak sądzisz?
Bo na, szcząt... no bo na szczątkach Tupolewa znaleziono kawałki tro... trotyl.
To był wypadek, gdzie jakiś zamach, to jest w ogóle bez sensu wszystko.
A dlaczego tak pani sądzi?
Nie będę się wypowiadać.
Myślę, że to był zamach.
Dlaczego tak pani sądzi?
Nie wiem, jakoś tak wydaje mi się, że to był zamach. To nie może być tak, że to samochód, samolot tak uderzył w tą brzozę i to tak po tej brzozy. Przecież tam ta mgła tam była, no to ona była tylko przez ten moment i katastrofy w sumie.
Nie zastanawiam się, ale myślę, że mógł być to nieszczęśliwy wypadek. Chociaż wiele wskazuje na to, że coś tam mogło być ukryte, więc no nie wiem, no nie zastanawiałam się nad tym.
Według mnie nie. Nie doszło do zamachu.
A dlaczego tak pani sądzi?
Nie wyobrażam sobie tego.
Trudno powiedzieć.
Według mnie był to wypadek.
Wypadek. Dlaczego tak sądzisz?
Sam liczyłem kwestię brzozy i dwa razy cieńsza brzoza przecięłaby to skrzydło. Sprawdziłem to fizycznie, więc nie mam powodu, żeby wierzyć w jakikolwiek zamach.
Był wypadek.
A dlaczego tak pani sądzi?
Po tym, co się słyszy w mediach, w prasie, wydaje mi się, że w ten sposób, a nie inaczej.
Nie wiem. <laughs> Nie wiem, no nie, nie mam pojęcia.
Powiem szczerze, nie wiem.
Moim zdaniem to był wypadek, no nieszczęśliwy.
Dlaczego tak pani sądzi?
Oglądałam program i skłaniam się ku temu, co mówili w programie.
Nie ufam y, po prostu no, ruskim y, po prostu Związkowi Radzieckiemu. Po prostu zatajenie, kłamstwo, złodziejstwo i tam prawdy się nie dojdzie.
Mam zdanie takie, że należy dokładnie doprowadzić do wyjaśnienia. A jakie ono będzie, zobaczymy. Natomiast snucie różnych pomysłów, urządzanie dzielenia społeczeństwa jest oburzające.
Data dziesiątego kwietnia zapisała się grubymi literami na kartach powojennej historii Polski. To już nie tylko kolejna rocznica zbrodni katyńskiej, ale również katastrofa smoleńska. W całej Polsce odbywają się msze święte, marsze, uroczystości mające na celu upamiętnić tą tragedię.
Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Zostaną po nich buty i telefon głuchy. Tylko co nieważne, jak krowa się wlecze. Najważniejsze tak prędkie, że nagle się staje, potem cisza normalna, więc całkiem nieznośna. Jak czystość urodzona, najprościej z rozpaczy, kiedy myślimy o kimś, zostając bez niego. Nie bądź pewny, że czas masz, bo pewność niepewna zabiera nam wrażliwość, tak jak każde szczęście przychodzi jednocześnie, jak patos i humor, jak dwie namiętności wciąż słabsze od
W związku z przypadającą dzisiaj trzecią rocznicą tragedii smoleńskiej, w której śmierć poniósł świętej pamięci profesor Lech Kaczyński, mój tata, świętej pamięci Maria Kaczyńska, moja mama, jak też pozostali członkowie polskiej delegacji na uroczystości obchodów siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej, chciałabym wyrazić w dniu tej smutnej dla mnie rocznicy swoją wdzięczność za Państwa pamięć, potwierdzoną udziałem w uroczystościach, które odbywają się w tym dniu na Pomorzu Zachodnim.
Jest nas coraz więcej, żeby wzbudzić sumienia obecnie rządzących. Może po to tu jesteśmy. Może po to, żeby oni spojrzeli, dokąd zmierzają, bo duża część narodu chce prawdy.
Biskupi polscy błogosławią zarówno obecnym na tej wspólnej modlitwie, jak też całej ojczyźnie i narodowi na polskiej ziemi rozsianemu po świecie. Obejmuję tym błogosławieństwem także miejsca znane i nieznane, gdzie są kości i szczątki Polaków.